Marcel, jesteśmy po spotkaniu ze Stalą Rzeszów. Wynik dwa do dwóch. Dwa razy w tym spotkaniu goniliśmy wynik. Szczególnie ta druga bramka chyba stracona bardzo, bardzo was boli, bo nacieraliśmy, nacieraliśmy, ale nie zdobyliśmy bramki, tylko, tylko to rywal zdobył tą na dwa jeden.
No tak, no coś takiego zawsze podcina skrzydła. Jak mieliśmy dobry okres gry, strzeliliśmy bramkę na, na jeden jeden i chcieliśmy pójść za ciosem, a dostajemy bramkę w plecy, więc coś takiego zawsze boli. Trzeba wykorzystywać swoje momenty.
Mocna bura od trenera w szatni, bo na drugą połowę w zasadzie wyszło inne, inne Podbeskidzie. Pazerne, atakujące do końca. Jakaś, jakaś rozmowa motywująca mocna w szatni była?
Skorygowaliśmy błędy, dostaliśmy wskazówki i, i, i wyszło, wyszło na pewno lepiej niż, niż w pierwszej połowie. Więc to, więc to na plus, poprawa gry drużyny.
Czymś was Stal zaskoczyła w tym spotkaniu, czy, czy przy, przygotowani byliście na to, że też będą starali się grać w podobny sposób do tego naszego, czyli w przeciwieństwie choćby do, do Puszczy ostatnio, po prostu grali w piłkę?
No byliśmy na to przygotowani, więc, więc tu nas niczym nie zaskoczyli. Więc szkoda po prostu, że, że nie, nie wyrwaliśmy tutaj trzech punktów i, i kolejny remis boli.
Ci rywale z Rzeszowa chyba tacy szczęśliwi, bo jak pamiętam, twoja pierwsza bramka w Podbeskidziu przeciwko Stali Rzeszów, Resovii. Dzisiaj przeciwko tutaj też zespołowi z Rzeszowa. Także plusik chyba taki dla ciebie malutki też przy tym spotkaniu indywidualnie.
Indywidualnie na pewno, ale, ale naj, najcenniejsze by były trzy punkty, a tak, tak to jest jeden w tabeli. No i co? No i zobaczymy, walczymy dalej.
W czwartek jedziemy już do, do Gliwic na spotkanie z Ruchem. Też wynik zespół z tej, tej górnej połówki tabeli. Na dobrą sprawę teraz ta, ta liga też chyba wkracza, wkracza w taki decydujący, decydujący etap, prawda?
No tu, tu nie ma łatwych meczy w tej lidze, każdy mecz jest najważniejszy, można powiedzieć, i w każdym meczu musimy dawać z siebie sto procent, żeby wygrywać i, i inaczej, inaczej nie awansujemy w tabeli i, i nie osiągniemy celów swoich.
Super, dzięki.
Dzięki.